Moi drodzy, z często zadawanych pytań, albo nawet posądzania mnie o coś, mianowicie, kto mnie sponsoruje? Te pytania już się wielokrotnie pojawiały na YouTubie, ja już się do tego odnosiłam, ale jeszcze na TikToku na to pytanie nie odpowiedziałam. Otóż, moi drodzy, moim sponsorem jest moja głowa, moje poradniki, które tworzę i które tworzę po to, żeby dzielić się z Tobą wiedzą, oraz moje ręce. Oczywiście, pokazując na głowę, mówię tutaj, nawiązuję tutaj do swojej wiedzy. Dlaczego? Dlatego, że Zielarz Polska pokazuje Wam drugie dno wszystkiego tego, co widzicie w głównym nurcie telewizyjnym, medycznym, niemedycznym czy w jakimkolwiek innym. Więc na moim kanale na YouTubie znajdziecie wiele takich aspektów, które pokazują zupełnie inny sposób spojrzenia na daną kwestię niż to, co Wam wmawiają wszyscy. A z racji tego, że ja mam wiedzę w zakresie medycyny chińskiej, która jest najstarszą medycyną, która jest, no Ajurweda również jest bardzo, bardzo dobrze udokumentowana, ale medycyna chińska ma ponad 5000 lat. A z racji tego, że ja troszkę tej wiedzy na temat medycyny chińskiej posiadam, również czytam wiele książek na temat różnych aspektów zdrowia człowieka, no to mam tutaj możliwość odniesienia się do tych niektórych bzdur, newsów czy informacji, które Wy od razu traktujecie jako prawdziwe. Więc sporo takich informacji znajdziecie na moim kanale na YouTubie. Kanał nazywa się Zielarz Polska. Zapraszam Was tam, żebyście dołączyli. No i moi drodzy, pogrzebcie sobie w playlistach, bo ja tam wrzucam te filmy już od długiego okresu czasu. To nie jest tak, że te filmy nie są aktualne, one są aktualne, tylko trzeba odnaleźć wiedzę, która będzie interesowała Ciebie. Tam znajdziecie informacje na temat wody z miodem i z cytryną, którą każą Wam pić rano na czczo. Znajdziecie informacje na temat wody, która może być również dla Was trucizną, która może Was po prostu wpędzić do grobu. I większość tych rzeczy, czy też woda z solą, tak? Też są informacje na to, żelazo, wapń, to wszystko znajdziecie u mnie na kanale na YouTubie. I ja wiele tych aspektów rozpatruję z punktu widzenia medycyny chińskiej, z punktu widzenia również medycyny ortomolekularnej, ale takich lekarzy, którzy prowadzili badania naukowe na ten temat.
I te informacje zamieszczam właśnie w tych filmach. Więc zapraszam Was na tego YouTube'a, żebyście sobie to odnaleźli i poszerzyli swoją wiedzę w tym zakresie. No więc dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, pa!